Dzień dobry. Obejrzałeś?
Tak.
Podobało ci się?
Eee, części rzeczy nie rozumiałem, więc nie, momentami, przyznaję, ale jeśli to, co rozumiałem, to tak.
Zbyt skomplikowane słownictwo.
Plus...
Ewidentnie.
Nad wami na głośnik. Czekamy na aferę.
O. Darmowy content.
Wow. Jest dobrze, jest dobrze. Mówi alfabet, a ty mówisz stop.
Stop.
T. Titanic. O imionach pierwszy na T przychodzi męskie Tadeusz.
Tomasz.
A dlaczego? Nie widać. Właśnie. Pod koniec taka dziwna. Naprawdę. Co robicie? Wszyscy w gotowości content. To ja chyba muszę wrócić do metodologii. Wykipnęło ci. No. No to trzeba umyć. Całą mikrofalę trzeba umyć. No mnie nie będzie. Bardzo ważne, wiesz, nagrywać wszystkie momenty takie. A jesteś studentem?
Jestem studentem filozofii.
A ile masz lat?
Mój wiek to jest trzydzieści siedem.
Tup, tup, tup.
Tak, tak, tak.
Start.
Stop.
C.
Czopek.
Dzień dobry. Kucharkę. Mam kucharkę prywatną. Uwielbiam jedzenie w Zjemy sobie racuchy z jabłkiem. Dziękuję. Mega dobre. Lady Gaga w Chinach jest.
No wiem.
Ja byłam.
Byłaś?
No. Okej.
Okej. Okay. W sensie brał.
Scena najbardziej się podobała? Okej.
Wypełnia cały salon.